Siema, siema, tutaj Torii. W dzisiejszym odcinku pokażę wam sześćdziesiąt sześć największych sekretów nowej aktualizacji Brawl Stars z Subway Surfem. Będzie tu mnóstwo sekretów i tajemnic, których nie słyszeliście i nie wiedzieliście o tym update'cie. Przynajmniej większości z nich myślę, że na pewno, więc oglądajcie do końca, bo nie pożałujecie. Jednak zanim do tego przejdę, tutaj wyświetlam zwycięzcę ostatniego rozdania na skinka do Barleya. Gratulacje ziomal, zgłoś się do mnie na tego maila, masz na to dwa dni, żeby odebrać swoją nagrodę. Ale zgodnie z obietnicą dziś rozpoczynamy największe rozdanie, bo tym razem aż pięć osób zgarnie ode mnie tego oto skinka za free. Więc jak chcesz być jedną z tych pięciu osób, to polecam zostawić łapę w górę pod tym filmem, oprócz tego subika tutaj na moim kanale. Ale kolejna ważna rzecz jest taka, że trzeba wbić na kanał Torii i Wika. I właśnie dzisiaj o godzinie trzynastej trzydzieści wleci tutaj nowy odcineczek. Mega mocny odcinek, którego miniaturkę wam tutaj wyświetlam. To w ogóle chyba najmocniejszy odcinek w mojej karierze na tamtym kanale. I tamten odcineczek trzeba obejrzeć od początku do końca, no i napisać w nim komentarzyk. W komentarzu wystarczy napisać, jaki jest wasz ulubiony kolor. No i wtedy tylko polajkujcie tamten odcineczek i to już tyle. Wyniki będą w kolejnym odcinku na tym kanale, więc wyczekujcie i bierzcie udział, bo naprawdę jest to wielka szansa, żeby zgarnąć kozackiego nowego skina. Pierwsza rzecz, która akurat stała się, gdy wyszedł nowy Brawl Talk, dotyczy wyczynów. Mianowicie jest pierwsza osoba na świecie, której udało się wbić wszystkie wyczyny, jakie tylko i wyłącznie są do wbicia. Nie ma nikogo innego oprócz Snakehuga, takiego youtubera i zarazem trochę już można powiedzieć lekko pro playera z Niemiec. On wykonał dosłownie wszystkie rekordy, jakie dało się zrobić. Jest jedyną osobą na świecie, więc naprawdę robi to wrażenie. Drugi sekret dotyczy Bulla i prawie wszystkich jego skinów. Po nowej aktualizacji, no, zostaną zmienione jego ataki, a bardziej animacja, gdy robimy ulta i nagle się zatrzymujemy. Widzicie, takie kółko się pojawia i to dzieje się u każdego skina. Wcześniej takiej animacji nie było. Następnie coś związanego z nowymi skrzynkami halloweenowymi, bo jak je otwieramy, to jak wiecie, w pewnym momencie pojawiają się takie rzeczy, które mają nas przestraszyć. I co się okazuje na tych obrazkach, mamy wszystkich bossów upiornych skinów w Brawl Stars. Czyli te nowe skiny po prostu wszystkie nas straszą. To, że nowe karnety zostały wzmocnione i będzie w nich między innymi więcej kredytów, monet czy punktów mocy, to na pewno wiecie, ale wolałem też o tym wspomnieć, bo jest to taka dosyć ważna zmiana. Lecz mogliście nie słyszeć o tym, że oficjalnie zmieniona zostaje też Mega Świnia. W tym momencie nie będziemy dostawać piętnastu biletów na granie tej Mega Świni, tylko sześć, czyli no mocno zmniejszone. Dzięki czemu oczywiście w klanie też będzie zmniejszony próg wbijania leveli na tej Mega Świni, nie trzeba będzie tak aż dużo tego wbijać. Jak wiecie, teraz na zadymiarzach są nowe rangi i można wbijać dwa tysiące nawet, nie? Ale co się stanie, jak przyjdzie koniec sezonu, będzie reset, no to oficjalnie i tak spada nam do tysiąca. Jakbyście mieli dwa tysiące pięćset pucharków, to nie spadnie wam do dwóch tysięcy, tylko do tysiąca, jak będzie koniec sezonu. Zawsze tak to będzie wyglądać. Będziemy mieli też mocne zmiany w dobieraniu graczy. Jak wyszukuje nam przeciwników, na przykład na tysiąc pucharków, to będziemy dostawać bardzo podobnych przeciwników, jeśli chodzi o liczbę pucharków. Teraz będzie to bardziej dopasowane. Następnie tutaj mamy wszystkie nowe piny z tej aktualizacji. Wrzucił je Chosen Network. Są one zebrane na jednej grafice. No i jak możecie zobaczyć, jest kilka ciekawych. Akurat ten Spike to nie wiem, co tutaj robi, on już był we wcześniejszej aktualizacji. Znacie już na pewno te piny, bo w większości wam je pokazywałem. Jest Duszek, który robi daba, też kilka innych właśnie takich fajnych. Część z nich oczywiście na pewno będzie za darmo, ale do tego przejdziemy sobie dalej. A jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie mi w komentarzu, który z nowych pinów jest waszym ulubionym. Jeden z twórców Brawl Stars Czyli ten łysy pan Frank oficjalnie w przyszłym tygodniu wraca do pracy. Frank miał przerwę wakacyjną, nie było go parę miesięcy, ale teraz już sam to potwierdził, że wraca. Dopiero co dostaliśmy współpracę z Subway Surfem, a twórcy czyżby już zapowiedzieli kolejną współpracę, że w kolejnym Brawl Talku będzie kolejna? W pewnym momencie tego ostatniego Brawl Talka było widać, jak Drew chce coś nam powiedzieć, że będzie kolejna współpraca i nagle ktoś go przerywa i nie pozwala mu już tego mówić, więc to jest ciekawa sprawa, czy to było tylko w żartach, czy serio. A propos update'u, no to nasz update będzie najprawdopodobniej jutro. To jest taka data, w której twórcy chcą tą aktualizację przeprowadzić, więc już jutro od rana najprawdopodobniej będziemy mogli w nowym update'cie grać. Ale kolejny sekrecik jest taki, że w Subway Surfie najprawdopodobniej ten update będzie dwa dni później, bo u nich też wchodzą Brawl Starsowe rzeczy do gierki, no i oni będą tu najprawdopodobniej update mieli czwartego września. Następna rzecz, którą mam wam do powiedzenia, będzie trochę smutna, jest ona na Twitterze C L B i możemy zobaczyć, że Brawl Stars spadło już na trzecią wśród najbardziej opłacalnych gier Supercella w poprzednim miesiącu. Brawla wyprzedziło nawet Clash of Clans, bo to, że wyprzedziło nas Clash Royale, to już wiemy. Zarabiają oni o wiele większe pieniądze od Brawl Stars, ale teraz nawet Clash of Clans przynosi minimalnie większe pieniądze w poprzednim miesiącu niż Brawl, więc Brawl Stars spada coraz niżej. W tym update'cie do gierki wbijają trzy nowe światy, które będziemy mogli odkrywać. Wcześniej no nie mieliśmy jeszcze tak dużo światów, które mogliśmy zobaczyć, jak wyglądają, a teraz wchodzą aż trzy nowe, więc nasza Star Parkowa mapka się powiększa. A propos rekordów i wyczynów wejdą nowe, e, związane głównie z Brawl Areną, ale też te poprzednie, które były w Brawl Stars, zostaną lekko zbalansowane i zmienione. Zapnijcie pasy, bo teraz coś mega mocnego. Chosen Network, em, czyli pewien ziomeczek, który też ma współpracę z Brawl Stars, oficjalnie potwierdził, że jeszcze w tym Brawl Talku są dwa ukryte skiny, których twórcy nam nie pokazali na filmiku. Jeden z nich będzie do Perły i będzie najprawdopodobniej mitycznym skinem i wejdzie właśnie z okazji Księżycowego Festiwalu. Znamy już nawet jego ikonki i emotki i spraye i po tym możemy odkryć, jak mniej więcej będzie on wyglądał. To samo tyczy się Surge'a, który dostanie najprawdopodobniej legendarnego nowego skina jeszcze w tym update'cie i nawet na tej ikonce w sumie mniej więcej widzimy, jak on się będzie prezentował. Takie granatowe kolorki ma. Em, tu są jego emotki i też będzie związany z tym festiwalem księżycowym. Dodatkowo Chosen Network wrzucił grafikę, gdzie pokazał wszystkie nowe tła w lobby, które będą podczas tego update'u. No i jedźmy sobie od dołu, tutaj takie pomarańczowe. Em, tutaj mamy fajne właśnie z okazji tego księżycowego eventu, e, który się nam zbliża. Mamy też takie oto tło, jest mega spoko chyba na Halloween lekko. Em, tutaj mamy kolejne takie fioletowe, ono jest akurat z Subway Surfa z jednego z miesięcy, w sensie z jednego z rozdziałów, bo będą cztery rozdziały w Subway Surfie, to na przykład będzie Rio i tak będzie to wyglądało. Em, tutaj mamy taki, też tutaj związany właśnie lekko już z Halloween. Kolejny typowo związany chyba z miną, bo tam jest deskorolka, lub po prostu z Subway Surfem, no i tutaj też jeszcze taki oto niebieski. Dawajcie widzowie, napiszcie, który z tych podoba wam się najbardziej. Prawie każdy myślał, że w tym Brawl Talku dojdzie jakiś nowy zadymiarz do trójki z Buzzem i z Doge'em, ale dalej żaden nie doszedł i czekają oni już ponad siedemset sześćdziesiąt dni, żeby ktoś dołączył do ich trójki. Bardzo długo też czeka Charlie, żeby ktoś do niej dołączył, ponad sześćset sześćdziesiąt trzy dni, a jeśli chodzi o Kita, to czeka on sześćset jedenaście dni na kogoś do jego trójki. To są trzy takie najdłuższe tria bez żadnej nowej postaci. Przed Brawl Talkiem był krótki filmik, gdy premiera się nam zaczynała, gdzie twórcy odpowiadali na różne ciekawe pytania. Nigdy wcześniej tak nie robili, a tutaj siedział właśnie Dani I oprócz tego Marcio i odpowiadali oni na jakieś takie pytania z prawdziwego życia, jakie jest na przykład ich ulubione jedzenie i tym podobne, więc to jest taka też mocna nowość. Okazało się też, że ten nowy skin upiorny Poco, który wychodził w poprzednim Brawl Talku, jest halloweenowym skinem i do trafienia będzie w tych nowych dyniowych boksach, co by tłumaczyło, dlaczego on jeszcze nie wyszedł, że nie dało się go kupić. Za codzienne zwycięstwa będzie można dostawać aż siedem torów, które później oczywiście można wymieniać na specjalne nagrody Subway Surf. Wszystkie skiny z kategorii Kareta mają gdzieś ukrytego cukierka. Patrzcie, na przykład tutaj El Primo ma na swoim pasie cukierka, Spike Kareta, czyli ten oto skinek, też ma na swoim pasie takiego identycznego cukierka i nawet szalony clown, tylko że on akurat ma go na swojej muszce. O, teraz jak to przesunę, to będzie to tutaj widać, robię wam zbliżenie. Może to symbolizować te cukierki na Halloween. Tym bardziej, że Spike Kareta jest jednym z bossów właśnie w tym trybie. A jak już mówimy o skinach, to skinek podwodny duch Rico cały czas pływa, nawet w lobby, widzicie? On cały czas przebiera nogami, jakby pływał, ale on wcale nie jest, kurczę, pod powierzchnią i nie pływa w wodzie. A nowy skin R T Gargulet ma coś bardzo ciekawego z tyłu. Jak obrócimy go tyłem, uwaga, uwaga, to patrzcie, mamy tu jakby jakąś przekreśloną naklejkę, na której wygląda mi jakby pisało Oli. Też to widzicie? Dodatkowo ma on coś tu białego narysowanego, ale chowa to za murkiem i nie do końca widać co to. Nowe skiny z Akademii Brawl były zlikowane już rok temu na ekranie wczytywania, który mieliśmy w grze w Brawl Stars. No i jak się okazało, rzeczywiście twórcy je dodali właśnie w tym Brawl Talku. Tak się składa, że mamy nową, specjalną brazylijską emotkę, która to najprawdopodobniej będzie darmowa w kolejnym kodzie Q R. Dobrze słyszycie, widzowie? Jestem praktycznie pewny, że dostaniemy ją za darmo. Możliwe, że już podczas zbliżającego się turnieju L C Q, który odbędzie się w Brazylii. Więc byłby to taki drugi kodzik Q R z nowego update'u. Bo pierwszy wiadomo, że był na ten spray z Subway Surfem na Brawl Talku. Każdy nowy zadymiarz będzie miał swoją specjalną skrzynkę. To akurat jest skrzynka Miny, ale jak wyjdzie Ziggy, to jego skrzynka będzie wyglądała inaczej, będzie przypominała jego kolorystycznie. Jak wyjdzie jeszcze za jakiś czas jakiś nowy zadymiarz, on też będzie do zdobycia za darmo jak każdy inny, tylko że też będzie miał jakąś swoją specjalną skrzynkę, w której będzie można go trafić, która wyglądowo będzie przypominała właśnie jego. A tutaj widzicie grafikę od pewnego ziomka z Reddita, który pokazał wszystkich zadymiarzy, co najdłużej czekają na jakiegoś skina i okazuje się, że Charlie od czterystu czterdziestu dni nie dostała żadnego nowego skinka. Drugie miejsce w tej kategorii zajmuje Shelly, ona czeka już czterysta piętnaście dni, czterysta trzy dni czeka, czeka pan P, a trzysta sześćdziesiąt dziewięć Brock, no i trzysta dwadzieścia siedem Draco. Na każdej z nowych rang jest napisana cyferka, która to akurat jest ranga numerycznie. Czyli no najsłabsza brązowa ma jedynkę, ale już tak jak przechodzimy do złotej, to jest ona szóstką. Jak wiecie, żeby móc otwierać te skrzynki, no to trzeba zdobywać specjalne bilety, a dokładniej to wygrywać te specjalne bilety, e, no i pojedynki w nich. I niestety tych biletów nie będzie w ogóle się dało dokupić. Będzie można kupić skrzynki zadymiarzy, ale biletów nie będzie się dało dokupić. Wszystkie cztery miasta, które są w kalendarzu wydarzeń Subway, to najpopularniejsze miasta w aktualizacjach Subway Surfa i dlatego właśnie są one też w Brawlu. A w tym odcinku to już tyle, strasznie szybko to zleciało, mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w kolejnych.